Cześć, witam was w kolejnym odcinku ze wsi. W dzisiejszym odcinku pokażę wam młode kury sowy i młode perliczki. To w sumie drugi odcinek taki z kurami sowy i perliczkami młodymi. Ale tym razem perliczek jest pięć, a nie dwie, tak jak było w poprzednim odcinku. Tym razem też są pod kwoką, więc czują się bardziej komfortowo. O, jeden skurczybyk już chciał wlecieć na kwokę. Jak tak można? Kwoka w sumie nie jest za bardzo zafascynowana, że dali jej kurczątka. Jej. Ale była chyba szybko ich przyjęła właśnie. Bardzo szybko. Sekundę normalnie. On co, nie umie wejść? Czy co? On już zasypiał na polu. Nie zasypiaj na polu, wchodź do tego. No. To jest taki odcinek, żeby wam pokazać te fajne kurczątka. Milusie są. Jeśli chcecie następny odcinek, dajcie dużo łapek w górę. Po prostu. Cześć.